Hej, cześć, siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Pet Simulator X. Jak widzicie, part drugi mamy za trzy dni, dwie godziny, pięćdziesiąt siedem minut i trzydzieści trzy sekundy, kiedy to nagrywam. Ogólnie mówię wam o tym dlatego, że są nowe leaki, są nowe wieści i są nowe po prostu informacje właśnie odnośnie tego Summer Eventu, bo Summer Event miał być podzielony na part drugi i part oczywiście trzeci. Ogólnie chodzi tutaj o to, że mamy taki Summer Event i tutaj czekają, że tak powiem, na nowe jajca. Patrzcie, tu mamy nowe jajca i właśnie tutaj będą te nowe jajca, o których zaraz wam powiem, bo wiem już, jak wyglądają, wiem, jak wyglądają peciszki i wiem, że jest darmowy huge'ik, który spodoba się osobom, które lubią Dominusa, tyle powiem. I generalnie jeszcze tutaj mamy taki trzeci, że tak powiem, odcinek tego eventu i tutaj będzie chodziło coś bardziej w stylu jakichś zamków z piasku, coś takiego. Tutaj mamy takie wodne klimaty, a tu mamy takie tropikalne, także to ładnie jest podzielone, ale moim zdaniem taki event podzielony na party to nigdy nie jest nic jakoś mega, mega ciekawego. Słuchajcie widzowie, na sam start powiem wam prostą sprawę. Jakby organizuję losowanko na Discordzie, ja często na, właśnie na Discordzie niemalże codziennie tak naprawdę rozdaję wam gemy, rozdaję wam huge i teraz jest do wygrania taki oto huge Hellrock w Teamwork, więc wbijajcie do opisu, macie w opisie link do mojego Discorda, koniecznie wpadnijcie, bo tam rozdaję huge'ika. No gruba sprawa widzowie, takiego huge'a przyjąć, a nie dużo osób bierze udział, bo może jakieś sto coś, sto pięćdziesiąt osób, nie pamiętam już dokładnie, więc naprawdę opłaca się na mój Discord wbić i po prostu siedzieć i sobie, nie wiem, gadać z ludźmi, coś tam robić, jest dużo kanałów, no po prostu jest fajnie, a w dodatku jeszcze daję wam rzeczy. Słuchajcie, rozbiję sobie chesta, ponieważ będą nam potrzebne Popcycle coiny i pamiętajcie o tym, że te coiny najlepiej też uzyskiwać z daycare'a, więc musicie ciągle dbać o to, żebyście mieli uzupełnionego daycare'a i ciągle musicie tutaj teraz zbierać te coiny. Słuchajcie mnie, ja wam powiem dlaczego, ponieważ widzowie, mamy nowego huge'a do zdobycia, który będzie za darmo, jeżeli będziecie mieli dużo coinów, bo na pewno uda, uda wam się go zdobyć. On będzie jak taki huge pineapple cat, bo będzie to, słuchajcie, działało w ten sposób, że będzie nowe jajko i będzie można po prostu otwierać tego huge'a. No i na pewno jak będziecie mieli mega dużo bilionów, nie wiem, pięćset bilionów coinów czy coś, więc zbierajcie przez te trzy dni to na pewno. No słuchajcie, wtedy na pewno tego huge'a za darmo wylosujecie. W ogóle dajcie znać, czy zdobyliście huge pineapple cata, bo ja takiego zdobyłem i dajcie znać, czy wy wydropiliście takiego huge pineapple cata, bo jestem ciekaw, ilu osobom udało się to zrobić. Ale lecąc do lików, widzowie, mamy nowe peciszki. Takiego oto tutaj pieska z płetwami, mamy takiego kotka hula, taki hawajski kotek, mamy też hawajskiego hula, hawajską hula foczkę i to wygląda właśnie w ten sposób. A propos kolejnych petów, mamy pufferfisha, który uciekł z Minecrafta i dosłownie zobaczcie, elegancki tutaj jest. I po prawej mamy Tiki Dominusa i a propos właśnie tego Dominusa zaraz powiem wam mega informację. Właśnie ten Tiki Dominus, no nie powiecie, że wygląda źle, on naprawdę wygląda mega fajnie. Mi się wydaje, że to będzie mythical, nie? To naprawdę wygląda jak mythical. Mam przynajmniej taką nadzieję, bo mi się podoba. Mamy też nowe jajka, taki arbuz i takie kwiatki wodne, no nie wiem, po prostu, po prostu kwiatki w sumie. I taki arbuzik, wiecie, jecie sobie, jest ciepło, jest lato teraz, teraz naprawdę robi się ciepło i sobie jecie takiego pysznego arbuzika normalnie na podwórku, na polu, no nie wiem, jak mówicie, nieważne, po prostu na swoim podwórku, tak, koło domu.
czy tam po prostu w domu, bo jak mieszkacie w bloku, no nieważne, jecie sobie arbuzika, eleganckie jajko arbuzowe otwieracie i jest wszystko fajnie i to mi się właśnie podoba. Mamy też takie jajko z rybką i tutaj mamy do zdobycia takiego nurkującego rekina. Co ciekawe, no nawet nie musiałby tego robić, ale ma tą rurkę do oddychania pod wodą, <laughs> więc to jest ciekawe, że rekin to ma. I słuchajcie, dalej idąc, mamy właśnie tego huge, jak ja to mówię, za darmo, no bo jeżeli będziecie mieli naprawdę biliony, setki bilionów coinów, to kto was zatrzyma w tym, że staniecie sobie awka, wiecie, staniecie sobie po prostu przy tym jajku, które się tutaj pojawi. Nie wiem, czy będzie właśnie tak jak z Huge Pineapple Catem, że będzie też pięćdziesiąt razy szansa na przykład co te cztery godziny, zobaczymy, ale staniecie sobie przy ostatnim jajku, tutaj będzie pewnie huge'ik, wstajecie i po prostu sobie, no i stoicie sobie przez noc, wam się tutaj nabijają jajka i zdobywacie takiego Huge Tiki Dominusa. Oczywiście to jest informacja dla tych, żeby zbierali coiny i nie wydawali teraz za dużo, dla tych, którzy po prostu chcą bardzo tego Huge Tiki Dominusa. Ja na pewno, widzowie, będę próbował, na pewno zostawię sobie komputer odpalony, zostawię, niech otwiera przez noc i zobaczymy, czy wyleci mi ten Huge Tiki Dominus. Dlaczego? Bo wygląda naprawdę obłędnie, no jest cudowny. Dajcie znać, jak wam się podoba. Jeżeli wam się podoba, zostawcie łapę w górę i suba na kanale, bo naprawdę, no dla mnie on wygląda gigapotężnie. No taki fajny wódz wioski, taki szaman wioski, nie wiem jak to nazwać, ale naprawdę świetnie się tutaj komponuje do tego eventu i chciałbym mieć takiego Dominusa, bo Dominus, Dominus Easter, na przykład Easter Dominus na ostatnim wielkanocnym evencie był ok, ale tutaj ten Dominus wygląda jak taki potężny Dominus, nie wiecie, o co mi chodzi, to jest naprawdę, naprawdę bardzo ładne, więc koniecznie zbierajcie sobie coiny, odbierajcie Daycare'a i na pewno będzie was stać na takiego huge'ika za darmo, no bo tak jak ja mówię zawsze w sumie, zawsze to mówiłem, te coiny same się w tle zbierają. Ja nawet mało grałem tak naprawdę teraz w Pet Simulator, co prawda zrobiłem Summer Event i tutaj w ogóle jest restart za pięćset Robux, czego wam nie polecam, nie opłaca się to, do pięćset Robuxów wydać na coś takiego, no średniawa, średniawa, tym bardziej, że trzeba to bardzo, no wiecie, znaczy nie, że długo robić, ale to jest takie męczące, takie nudne, no są te same questy ciągle, no jak to woli, oczywiście ja bym na to nie wydał, no bo pięćset Robux to jednak nie jest mało, to jest ponad trzydzieści złotych za, za to, że jeden kolejny pas zrobicie, a jeszcze musicie go robić, no i troszkę to zajmie, więc tutaj tym bardziej jak gracie free to play, to w ogóle wam zajmie. Więc słuchajcie widzowie, zbierajcie te coiny, takie tutaj moje, moje, moja mała porada, jeżeli lubicie Dominusy, to zbierajcie coiny, będziecie otwierali jajca i na pewno życzę wam, że na pewno wam wypadnie taki huge Dominus za darmo, no bo to jest jak za darmo, jeżeli mamy, wiecie, w evencie, w evencie zawsze tych eventowych coinów jest mnóstwo, bo z Daycare'a lecą biliony i w ogóle wszędzie, więc naprawdę jest łatwo. Dzięki Merezek, nie mogę podać ci linku do grupy na Discordzie, bo dałem w opisie, a tutaj no nie wyślę ci przez mailboxa, bo się nie da, bo, bo po prostu będą hasztagi. Dla najlepszego youtubera, dzięki Schizo, Dominos, pozdrawiam, U W Playa, dziękuję bardzo za partę Axolotla, Boro Gaming, dwieście M i Safari Cat, z tobą jeden na jeden, ale na czym?
Capybara Man, e, to mój pierwszy ekskluzyw, daję go tobie w prezencie. Wow, twój fan, nie no naprawdę mega, dziękuję bardzo. Prosigor dziewięćdziesiąt osiem i znowu Merezek. Nie mogę wysłać zaproszenia, stary, bo przez mailboxa to zahashtaguję i tak nie zobaczysz. No, no nie mogę. No masz w opisie, co, jakby jak wejdziesz sobie w opis, to w opisie masz po prostu, halo. Dlaczego widz nie widzi op- w opisie linku? Chyba że ty nie widzisz po prostu opisów, bo też jest taka opcja. Wtedy byś musiał mieć jakieś konto powyżej, nie wiem tam ilu. No po prostu, żeby konto mieć dla dorosłego na YouTubie czy coś. Nie wiem w sumie, dlaczego nie widzisz linku w opisie, chyba że nie zajrzałeś tam, no to już wiesz, że tamtędy możesz dołączyć. A ja wam, widzowie, dziękuję za obejrzenie tych linków. Lecę sobie zarabiać troszkę coinów, bo chciałbym tego Huge Tiki Dominusa. To będzie mój cel na nowy update. No i co, i dzięki za obejrzonko, siemano.